Witam wszystkich z tej strony loczeq i w sumie jest to nagrywany komentarz od razu po tym, jak pograłem ten mecz. Wróciłem ze szkoły, włączyłem Xboxa, włączam Free for All i dołączam do gry. Jak się okazało, ugrałem tutaj na swojego najszybszego Moaba w historii. Oczywiście nie byli przeciwnicy na wysokim poziomie, ale jednak zawsze coś. Czas to równiutko 2:40, tutaj padłem na samym początku. Używam UMP z tłumikiem i zasięg. Ostatnio oglądałem filmik dobrego, no już dość znanego amerykańskiego komentatora Timart i on powiedział, że UMP z tłumikiem i zasięgiem potrzebuje najmniej kuli. A ja, jako że z UMP mam bardzo dobre wspomnienia, bo w Modern Warfare 2 UMP było bardzo dobre. W Modern Warfare 3 MP7, PP90 miażdży tą broń. Ale dobry gracz nie powinien mieć problemu z ogarnięciem także tej broni. Tutaj było tak masakrycznie wiele sytuacji, w których powinienem paść, ale jednak się tak nie stało. Mapka Hard Hat, jedna z moich ulubionych mapek. Ja oczywiście mam specjalistę, jak już wiele razy mówiłem, nie używam nic innego oprócz specjalisty. I jak się okazało, opłaca mi się to. Ja nie, no nie, powiem wam, że nie ma sensu w tej grze używanie nic innego, gdy specjalista może nam pompować naprawdę, naprawdę i pomagać. Tak na dobrą sprawę jest to tak zwany panic upload, bo ugrałem ten mecz i postanowiłem go wrzucić. W sumie niedziela powinienem... Niedziela, co ja gadam? W sumie weekend powinienem coś wrzucić. Filmik jest naprawdę krótki, chyba niecałe 4 minuty będzie trwał komentarz. Więc dlatego może jeszcze na pewno coś jutro wrzucę i w niedzielę też coś postaram się wrzucić w Killzone 3 lub z innego Call of Duty. Ale tutaj jestem podjarcowany, że no równiutko 2:40 możecie sobie policzyć od pierwszego do ostatniego killa na Moabie. Tyle właśnie czas trwał, 2:40, 2 minuty 40 sekund równiutko. Przeciwnicy nie byli najwyższych lotów. Ratio jakie tam mieli, po skończonym meczu patrzyłem, to najwyższy miał 1,40, a najgorszy miał 0,80. To nie są jakieś wysokie loty. Przy moim tam ponad 2. Chociaż moje też nie jest wysoko. Na Xboxie mam ponad 2, na Playu jest 3. Ale to zależy od czego, jak gramy itp. itd. Ratio na pewno nie świadczy o graniu, bo ja mogę się wygłupiać, mieć ratio niskie, a przychodzi co do czego i mogę złoić 30 do 1, 30 do 2. Wiele, wiele razy. Jeszcze zostało trochę czasu, to powiem, że mam zamiar ogarnąć w ten weekend top 5. Kilka ładnych akcji przyszło, dostałem ładne przejścia, ładne intra i zobaczymy, jak to będzie. Tutaj właśnie już widzicie, mam 22 kile, ale że 3 miałem na początku, to jest 19 kill moab streak. Ja ogólnie się zreflektowałem dopiero gdzieś na 20, gdzieś w tym momencie, gdy tego pana tutaj sprzątnąłem, który tam siedział z rogu. Zreflektowałem się, że kurde, już ani razu nie padłem. Patrzyłem na statystyki, kurde, już 20 do 1, a może coś z tego wyjdzie. Jeszcze korzystając z chwili czasu, Coś pogrywam hardcore free for all. Bardzo mi się podoba, że dodali hardcore. Bardzo lubiłem hardcore free for all grać w Black Opsach. Oczywiście hardcore tryby obiektywowe są bardzo kamperskie. Tutaj właśnie Moab. Hardcore tryby obiektywowe są bardzo kamperskie, ale free for all można sobie poradzić. Gdy biegamy, znamy spoty itp. Można sobie poradzić. Tutaj po jakiejś, dostałem po tym meczu 2-3 wiadomości dostałem od Niemców. Wszyscy byli Niemcami i mówili, że chcą grać tak jak ja. Dobra, to było na tyle. Wynik końcowy 30-1 z głupią śmiercią na początku. Moab wbity w 2 minuty 40 sekund. Ja się z wami żegnam, zapraszam was do klikania łapy w górę, to naprawdę pomaga, już wiele razy wspominam, więc łapy w górę, komentujcie, subskrybujcie. I to by było na tyle. Do następnego komentarza. Pozdrawiam.